Dobiega końca 10. edycja imprezy Warsaw Cup w piłce wodnej. A o turnieju i pięknie tej dyscypliny z trenerem Legii Warszawa Donatem Oleksowem rozmawiał Jarosław Łęczycki.
Na początek chciałem zapytać się o pozycję waterpolo na mapie Europy, świata, polskiego waterpolo. Jak to wygląda?
Ja chciałem powiedzieć, że jest nawet dosyć wysoka. Przy 6 drużynach takich profesjonalnych, które grają w Polsce, to polskie waterpolo to jest naprawdę bardzo wysoko. Trenuje 500 ludzi, ale to jest garstka w tym 40-milionowym narodzie, ale to są naprawdę bardzo sprawni ludzie i bardzo męscy.
Spróbujmy zachęcić w takim razie do tej dyscypliny. Jakie argumenty mogą przekonać młodych ludzi, żeby zaczęli swoją przygodę z piłką wodną?
Ciężka sprawa, bo to jest sport dosyć ciężki, ale można się przede wszystkim nauczyć pływać, ale trochę inaczej niż Otylia Jędrzejczak. To jest pływanie, które pozwoli utrzymać się na wodzie każdemu człowiekowi. Od małego do starego, starszego, przepraszam, starszej osoby. Piłka wodna to jest też nauka charakteru, dyscypliny, no i to jest przede wszystkim to jest skierowane dla rodziców. Jeżeli chcą mieć to ładnie ułożone dziecko, to mogą przyprowadzić na nasz trening.
W którym momencie trzeba zacząć przygodę z waterpolo, żeby, no powiedzmy, osiągać sukcesy na przykład na poziomie polskich rozgrywek?
Myślę, że tak. Jak młody człowiek ma 11 lat i potrafi dobrze pływać, dobrze to znaczy jest po szkole pływackiej, to mniej więcej 3 lata pływania. Może zapraszamy takich zawodników w tym wieku i zrobimy z nich mistrzów świata. A młodsi, no to mniej więcej w wieku 6-7 lat, no bo trzeba ich nauczyć poruszać się po wodzie, tak jak piłkarze wodni. To trochę inna specyfika ruchu, no ale to tak samo jak w lekkiej atletyce biegi długie czy krótkie i gra w koszykówkę czy piłkę ręczną. To też trochę inaczej człowiek pracuje.
Waterpolo kojarzy się ludziom szerszej publiczności z tym meczem w 56 roku, kiedy Związek Radziecki walczył z Węgrami. To też miało tło historyczne, bo wtedy to było zaraz po tej rewolucji na Węgrzech. I proszę mi powiedzieć, bo to był krwawy basen, nawet tak się to w historii nazywa. I wydaje się, że ten sport jest agresywny. Czy to jest prawda, czy to po prostu wycinek historii, wycinek sportu, który nie mówi wszystkiego o tej dyscyplinie?
Sport jak każdy inny kontaktowy, najlepiej popatrzeć na piłkę ręczną. To jest podobna rzecz. Zdarzają się ciężkie faule, uderzenia, ale to proszę mi wierzyć, to jest tutaj na wodzie nie ma punktu podparcia takiego mocnego i to wszystko niweluje woda, to jest tarcie. Ja w swojej karierze widziałem kilka pękniętych łuków brwiowych po prostu przez nieumyślne uderzenie się zawodników, również kolegów z drużyny. Także to nie jest tak, że to jest brutalny sport, a te sytuacje z 56 roku to na niektórych arenach to standard jest. Także piłka wodna, proszę mi wierzyć, nie jest grą brutalną. To mówi się i opisuje właśnie po tym meczu niefortunne zdjęcia pokazano do prasy, no ale to była polityka i myślę, że pozostawmy politykę, sport zupełnie innymi prawami się rządzi.
Czyli wracamy do sportu i zapytam się o waszą przyjaźń z piłkarską. Od jakiegoś czasu występujecie właśnie pod szyldem Legii. Jak to się wszystko zaczęło, jak to teraz wygląda, jakie plany właśnie związane z sekcją piłki wodnej Legii?
Drużyna UKPW 44 Warszawa, która powstała 10 lat temu, to powstała dzięki byłym zawodnikom Legii Warszawa. Ja między innymi byłem zawodnikiem Legii, jak również mój brat, no i parę jeszcze innych osób. No i po paru latach nasi zawodnicy, podopieczni wyrazili taką chęć i zaproponowali, żeby połączyć swe siły, no bo klub Legia, jedyny klub w Warszawie. No i no stało się. Już ponad rok mamy porozumienie z Legią Warszawa. Tutaj zmienił się zarząd i to porozumienie zostanie odnowione chyba, jeżeli się nie mylę, w poniedziałek. Ponownie zostanie podpisane. Bardzo się cieszę z tego i myślę, że dzięki temu przyciągnie to do tej dyscypliny sportu, do naszej sekcji wielu młodych warszawiaków.
Jak wygląda sytuacja waterpolo w Warszawie i na Mazowszu? Ile jest tych ośrodków oprócz Legii?
No, są dwie drużyny, jest Legia Warszawa i Pałac Młodzieży, jak również działają, co jakiś czas pojawiają się na basenach nieformalne grupki albo grupki przy Osirach. To są małe drużynki, które chcą zachęcić dzieci do innej formy spędzania czasu na basenie. To jest ta piłka wodna, taki splashball, coś dla dzieci na płytkiej wodzie. I tak te dwie drużyny to działają. Trochę mało, na 33 baseny, które działają w okręgu Warszawy. No i poza Warszawą liczę na to, że jest około 50. W województwie mazowieckim pewnie jest dużo, dużo więcej i to jest, ja się dziwię, dlaczego nie, bo to jest tak naprawdę odciągnięcie, no te prospołeczne sprawy, no ale dyscyplina sportu jest tak naprawdę bardzo ciekawa, bo przede wszystkim uczymy nie topić się. Stawiamy na młodzież. Budujemy teraz kolejną drużynę 2000 i młodsi. Mam nadzieję, że to będą najlepsi zawodnicy w Polsce. A ta koszulka to jest sukces naszych tych kadetów, którzy 96. roczniki zdobyli Mistrzostwo Polski juniorów.
No i mam nadzieję, że ten rocznik to doprowadzi do tego, że zbudujemy bardzo silną drużynę seniorów w Polsce.
Bo wy też gracie właśnie młodymi zawodnikami w rozgrywkach seniorskich.
Tak, i to jest nasza baza. Chcemy wokół tych chłopaków skupić paru zawodników z Polski, którzy przyjadą na studia do Warszawy. No i myślę, że skusimy to samym. No i mamy nadzieję, że będziemy w czubie Mistrzostw Polski seniorów. No i zapraszamy sponsorów.
<laughs> No, oczywiście. A proszę mi jeszcze powiedzieć o tym turnieju, bo to już 10. edycja Warsaw Cup. Jakie macie plany, przygody, jakie cele związane właśnie z tym turniejem?
Mam nadzieję, że znajdziemy chętnych do pomocy. To jest fajny turniej, przygotowany przede wszystkim, znaczy przez zawodników, samych zawodników, ich rodziców. Pomagają nam jak najbardziej sponsorzy, ale potrzebujemy w zasadzie instytucji, która ogarnęłaby tą piłkę wodną, pomocy instytucji, która by ogarnęła tą piłkę wodną, no i niedużym kosztem stworzyła naprawdę fajną dyscyplinę olimpijską w Warszawie.